Udzielam się na różnego rodzaju forach internetowych, ostatnio głównie na Facebooku, na różnych profilach ezoterycznych, gdzie ludzie opowiadają sobie o różnych zjawiskach paranormalnych, których doświadczyli. No i niestety zauważyłem, panuje tam taka tendencja doszukiwania się na siłę, doszukiwania się zjawisk paranormalnych na siłę tam, gdzie tych zjawisk w ogóle nie ma, gdzie można zaobserwować oddziaływanie zwykłych, zwykłych, chciałbym powiedzieć, praw fizyki, praw natury, które są ludzkości doskonale znane, więc są to rzeczy, których nie można traktować jako cuda czy <laughs> nie wiadomo co. I bardzo często ludzie przysyłają zdjęcia, zwykłe zdjęcia rodzinne lub zdjęcia z jakichś wypadków i tak dalej, gdzie rzekomo pojawiają się duchy. To nie jest tak, że duchy manifestują się na, na, na każdej albo prawie każdej fotografii, którą się zrobi w jakichś niewyraźnych okolicznościach, przy słabym świetle i tak dalej. Słyszałem nawet opinię, że flash aparatu fotograficznego potrafi wyłapać wszystkie duchy, które są w okolicy, po to, aby te duchy uwiecznić na fotografii. To i tak nie działa. To są jakieś bzdury, które ktoś wymyślił i ludzie sobie powtarzają, ufając, że ma to jakiś związek z rzeczywistością, ale tak naprawdę to tak nie jest. Do manifestacji ducha zawsze potrzebne jest medium. Nawet jeżeli to medium jest nieświadome, potrzebne jest, potrzebna jest osoba, która e, pomoże duchowi e, ujawnić się, na przykład na fotografii transcendentalnej. Fotografia transcendentalna to też nie jest coś e, tak strasznie powszechnego, szczególnie że e, współcześnie robi się bardzo dużo zdjęć metodą cyfrową i, i, i tych zdjęć jest naprawdę dużo i, i to nie jest tak, że te, te duchy pojawiają się na, nie wiem, co setnej fotografii czy co tysięcznej fotografii. Aby uzyskać taką fotografię, też muszą być spełnione, spełnione pewnego, pewne, pewne, pewne warunki. To nie jest tak, że ktoś sfotografuje, nie wiem, płomień, ognisko w lesie, wydobywający się dym z tego ogniska i nagle w tym dymie ktoś zobaczy twarz, twarz ducha. No nie, bez przesady. Ludzki mózg jest tak skonstruowany, aby doszukiwać się jakichś wrogów, przeciwników w taki sposób naturalny, tak jak to mają zwierzęta w lesie. I po prostu, gdy tylko zauważamy jakiś cień albo jakieś, jakieś przedmioty, gałęzie, liście ułożą się w sposób, który przypomina twarz człowieka bądź zwierzęcia, my od razu tak jakby uzupełniamy braki w tym obrazku i dopowiadamy sobie, o, to jest wróg, to jest zagrożenie. Tak działa ludzki mózg. W naszych aktualnych, aktualnym środowisku i sposobie życia to jest może już taka, taka umiejętność niezbyt często wykorzystywana, ponieważ no, żyjemy w środowisku względnie bezpiecznym.
Ale gdy, gdy zobaczymy jakiś cień na zdjęciu, to nie oznacza, że to jest duch. To oznacza, że nasz mózg dopowiada sobie, ponieważ my zawsze próbujemy z jakichś przedmiotów nieznanych bądź niezidentyfikowanych wyciągnąć, stworzyć coś, co jest, co, co, coś, co nie jest nam obce. O. I, i, I dlatego taki mój może troszeczkę apel do wszystkich ludzi, żebyście się nie doszukiwali duchów tam, gdzie ich nie ma. Nawet Allan Kardec pisał, że w zjawiskach paranormalnych, powiedzmy, zawsze należy doszukiwać się najpierw praw natury, które znamy, a dopiero na samym końcu jakiejś potencjalnej interwencji ducha. To jest, to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, gdy duchy się manifestują, robią to z jakiegoś powodu, z jakiejś przyczyny, ponieważ jeżeli nie mamy do czynienia oczywiście z takim, powiedzmy, medium widzącym, to manifestacja ducha jest dla tego ducha pewnego rodzaju wysiłkiem, więc po to, aby ten duch chciał się wysilić, po to, to on, on musi mieć jakiś cel. Więc jeżeli duch pojawia się na przykład przed kimś, kto go zna, przed członkiem rodziny, bądź jakimś przyjacielem, kim, kimś bliskim, można domniemywać, że ten duch chciał po prostu pokazać, że żyje, że nie umarł. I tak może być. I tu, ma, tu już mamy jakąś wiadomość, ale w momencie, kiedy pojawia się jakaś rzekoma istota na jakimś nieostrym zdjęciu i tak naprawdę mamy wątpliwości, czy to jest duch, skoro na forum w internecie pytamy innych, jakie jest ich zdanie, no to tak naprawdę to nie ma w tym informacji, ponieważ skoro ten duch nie przekonał nas, no to nie ma, nie ma dialogu, nie ma treści. Duchy mają naprawdę bardzo dużą możliwość informac- informowania ludzi o tym, że istnieją, dlatego gdy to czynią, robią to tak, aby ta wiadomość nie pozostawiała żadnych subiektywnych wątpliwości. To znaczy, nawet zwykły sen. Ja o tych snach już wielokrotnie mówiłem na moim wideoblogu. Zwykły sen. Czasami w nocy bądź nad ranem budzimy się i jesteśmy święcie przekonani, że na przykład zmarła babcia, bądź zmarły dziadek, bądź nie wiem, mąż, żona, byli przy nas w nocy. I z jednej strony rozsądek każe nam to odrzucić, a z drugiej strony e, no nasze, nasze subiektywne jakieś odczucia podpowiadają nam, że to jednak była prawda. I teraz nie jest ważne, czy mamy jakiś materialny dowód na autentyczność tego zdarzenia. Po prostu em, my o tym wiemy, my jesteśmy przekonani i to wystarczy. I jeżeli budzimy się rano z przekonaniem, że sen był bardzo autentyczny i rzeczywiście spotkaliśmy kogoś zmarłego, to w moim mniemaniu sytuacja była realna i nieważne, czy ktoś inny nam uwierzy, nieważne, ponieważ duch przekazuje wiadomość konkretnej osobie i przekazuje tę wiadomość tak, aby dana osoba tę wiadomość zrozumiała.
Stąd, jeżeli widzicie zdjęcie, na którym jest dym, bądź jakiekolwiek zjawisko, które można wytłumaczyć w sposób, że tak powiem, naturalny, nie należy na siłę doszukiwać się obecności ducha. Ale pokazywania zdjęcia, na którym jakaś plamka, bądź jakieś odbicie, albo odbicie, nie wiem, kto, ktoś robi zdjęcie pod światło i dziwi się, że są refleksy na, na, na fotografii. No, refleks jest refleksem. Każdy, kto interesuje się fotografią, wie, że skierowanie aparatu pod światło, pod słońce, bądź, nie wiem, jakiś reflektor czy coś, yy, tworzy refleksy. No, chyba że nałożymy sobie jakiś filtr na obiektyw czy coś, to te refleksy wyglądają troszeczkę inaczej, ale one zawsze się pojawiają. No i tak to jest, więc no nie będę przedłużał, bo tak naprawdę to mogę powtarzać, mogę się powtarzać i mogę mnożyć, mnożyć przykłady, ale to niczego nowego nie wniesie, więc no, to chyba tyle. Zachęcam do subskrybowania konta i zezwalam na powielenie materiału wideo oraz jego publikację w całości na innym kanale.